Siema i kolejny traktorek, bardzo fajny Ferguson pięćdziesiąt sześć zero osiem. Mały, zwrotny, zwinny, bardzo mało pali, silnik Sisu, osiemdziesiąt pięć koni zaledwie. Do ładowacza idealny, z turem M X-a oryginalnym T czterysta dziesięć. Do tura łyżko krokodyla mam w świetnej cenie. Opony trzysta osiemdziesiąt siedemdziesiąt R dwadzieścia cztery z przodu. siedemdziesiąt procent bieżnika. Z tyłu czterysta osiemdziesiąt siedemdziesiąt R trzydzieści cztery Mitasa. Jeszcze w ładnej kondycji. Są to pierwsze od nowości opony. Jeszcze jest tutaj, nie wiem, sześćdziesiąt procent co najmniej tego bieżnika. On jest na szeroko rozstawiony, tak przy ładowaczu. Można go oczywiście zwężyć sobie, żeby tam wchodził nam do pomieszczeń. Tu mamy miękką kabinę. Jest zaczep przesuwny, przestawiany góra-dół, jest hak Piton Fix. Hamulce hydrauliczne. E H R na błotnikach i wałek. Bardzo fajna, przestronna kabinka z panoramicznym dachem. Ładowacz jest szybko odpinany. Tak wygląda w środku. Fotel Gramera pneumatyczny. Fotel pasażera jest. Bardzo fajny mały ciągniczek. pięćset czterdzieści Eko, tysiąc i Eko wałki. Tu jest radyjko. Tu jest panoramiczny dach. Do ładowacza idealny. Joystick oryginalny M X-a. Patrzcie, pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć motogodzin ma teraz ten ciągniczek. Tak działa ładowacz. I tu sobie wszystko widzimy elegancko przez to okno dachowe. Tak to funkcjonuje. Skrzynia, skrzynia biegów to jest Dyna cztery, tak jak to widzicie. Bardzo fajna, znana, lubiana skrzynia. Prosta w użytkowaniu, w obsłudze. Tutaj sobie tylko dodaję jeden B, jeden C, jeden D i przyłączam na dwa. dwa A, dwa B dwa C i z powrotem dwa B, dwa A, tu rewers, ciach, oczywiście bez sprzęgła i śmigamy do tyłu. Bardzo fajna, prosta maszyna. Zapraszam do oglądania, testowania. Mega zwrotny ciągniczek. Idealny do ładowacza. Także zapraszam na plac i do zakupu w świetnej cenie. piętnasty rok, pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć godzin. Maszyna w oryginale. Zapraszam do zakupu. Pozdrawiam.